Jesteśmy teraz w Starym Sączu na Strefie Chwały, wydarzeniu, które jak co roku łączy, motywuje i pokazuje dobrą drogę. Chodźcie z nami zobaczyć kilka ujęć, rozmów i myśli z tego właśnie wydarzenia. Jak sądzisz, dlaczego co roku przyjeżdżają tutaj ludzie z różnych miejsc z Polski?
Trudne jest to dla mnie pytanie, bo jest jakieś takie, wiesz, socjologiczne, albo że musiałbym mieć jakąś taką wiedzę bardziej analityczną, natomiast podejrzewam, że przyciąga to, co przyciągać powinno, a więc jakaś atmosfera modlitwy, skupienia, jakiejś bliskości z Panem Bogiem. Wydaje mi się, że taka autentyczność najbardziej.
Jak z perspektywy czasu ewoluowało to wydarzenie? Co się zmieniło, a co zostało?
Strefa Chwały rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a zatem teraz, w tym roku, mija trzydzieści lat od jej powstania. I początki były zupełnie inne, bo one miały charakter spotkań muzyków, muzyków grających, śpiewających w różnych zespołach, scholach, chórach parafialnych, a zarazem byli to ludzie związani ze środowiskiem Odnowy w Duchu Świętym, która powstawała w Polsce. To były jej pierwsze lata. Przyjeżdżają na strefę także artyści, a, a więc plastycy, dziennikarze, sportowcy, aktorzy. I strefa przerodziła się w spotkania szersze, spotkania ludzi kultury chrześcijańskiej.
Co jest takiego w tym wydarzeniu, że chcą tu przyjeżdżać właśnie ludzie różnego wieku i z różnych miejsc?
Spotkanie, no właśnie, właśnie to, to jest największa wartość, że spotykają się ludzie z różnych środowisk, ludzie, których łączy wspólnota wartości, które są im bliskie.
Czy jest coś, co w tym roku Pana w jakiś sposób dotknęło, zainspirowało?
Konferencję księdza biskupa, który pięknie mówi o Biblii, o miłości Boga do człowieka, o naszej postawie. Kilka takich zdań z tych, z tych, z tych konferencji zapamiętam, ale też zawsze inspiruje. No, trudno mi w tej chwili tutaj wy, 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 wymienić szczegółowo jakieś sytuacje, bo było wiele spotkań z ludźmi i, i, i no właściwie należałoby powiedzieć ogólnie. Wiele spotkań z ludźmi, z którymi wi- widzimy się po raz kolejny, ale zawsze właśnie tylko w tym miejscu i w tym czasie. I każda z tych rozmów jest ciekawa, każda z tych rozmów jest inna, każda z tych rozmów w jakiś sposób jest inspiracją.
Księże biskupie, co księdza biskupa najbardziej zainspirowało w tym roku na tej strefie chwały?
Ponownie zobaczyłem, doświadczyłem, jaką moc ma kerygmat, czyli takie pierwsze podstawowe głoszenie o Bogu, który nas kocha, który nas zbawia i który nas uświęca. Bo taki jest temat rekolekcji, które tutaj głoszę. I widzę, że te podstawowe prawdy, które wydają się już tak bardzo znane, oddziałują na ludzi, na ich serca, na ich oczekiwania, które noszą w sobie. I ponownie mnie to zachwyca, że Pan Bóg ciągle jest świeży, ciągle jest nowy i że dobra nowina jest zawsze dobrą i zawsze nowiną. Bo, bo to nie jest poziom umysłu, właśnie to nie chodzi o treść, tylko chodzi o doświadczenie. I, i to, co niby wiemy, przechodzi na poziom serca. I modlitwa, która tutaj jest też wieczorami zawsze jakby dopełnia całego dnia, dopełnia też, też tych słów, które słyszymy. I to jest takie bardzo piękne, że słowo, ale też modlitwa, nie? I, i to nas jakoś wspólnie integruje.
A jakby ksiądz biskup miał zachęcić młodych ludzi, którzy są niekoniecznie przekonani, żeby tutaj przyjechać, to co by im ksiądz biskup powiedział?
Bardzo dużo młodych ludzi tutaj widzę. To jest dla mnie bardzo też budujące. Zresztą młodzi mają swoją też taką strefę chwały, swoją ścieżkę, taką specjalnie dla nich, ale widzę, że przychodzą też i podsłuchują, nadstawiają ucha na te treści, które są uniwersalne i widzę, jak, jak to w nich rezonuje. Więc y, jeśli chcą odkryć y, jakieś światło w swoim życiu, wielu stoi na skrzyżowaniu, to myślę, że warto tu przyjechać, bo, bo zobaczą światło, bo zobaczą drogowskaz, którędy można iść.
Co najbardziej ciebie porusza, co najbardziej lubisz tutaj w tej strefie?
Myślę, że niewątpliwie muzykę, <laughs> dlatego że jest ważnym elementem mojego życia i dla mnie jest najłatwiejszą, najprostszą formą modlitwy. Najbardziej się w tym odnajduję. A tutaj, dlatego właśnie tutaj przyjeżdżam i tu czuję się tak mega w domu po prostu, bo jest to przepiękna, no nie, wieczory uwielbienia to jest coś najwspanialszego na strefie i zachęcam, żeby każdy przyjechał choć raz, na, chociaż na jeden wieczór, <laughs> żeby to poczuł po prostu.
Jak myślisz, tak z perspektywy młodego człowieka, co ludzi przyciąga do strefy, że tu przyjeżdżają?
Ciężko to, to, to powiedzieć słowami. Po prostu to trzeba przyjechać <laughs> i zobaczyć. Myślę, że powiem tak, jeżeli czegoś na strefie brakuje, no to właśnie ciebie. <laughs>
Okej. I, i zachęcamy wszystkich.